Przygotowanie tak dużego festiwalu nie trwa miesiąc, 2 miesiące. Każdy nowy festiwal tak naprawdę w sensie produkcyjnym zaczyna się od końca ostatniej edycji. Sławomir Fiałkowski, Stowarzyszenie Łódź Filmowa, Kino Charlie, jednocześnie producent Forum Kina Europejskiego. Impreza, która ma już długą tradycję w Łodzi, ponieważ jej pierwsza edycja powstała w 1992 roku. I od początku jestem jej organizatorem, producentem, dyrektorem. Także myślę, że łączę wszystkie możliwe funkcje przy organizacji tego dużego wydarzenia. Produkcja tak naprawdę rozłożona czasem na 2, a nawet i na 3 lata. Tak było z pomysłem Tinto Brassa, ale tak samo było z pomysłem chociażby Marco Ferreriego, nad którym można powiedzieć, że pracowaliśmy 1,5 roku, żeby w polskiej publiczności pokazać jego najciekawsze filmy, łącznie z dokumentem o Marco Ferrerim. Jest to duże przedsięwzięcie, zważywszy na to, że jako Stowarzyszenie Łódź Filmowa i Kino Charlie jesteśmy niewielkim podmiotem, który przygotowuje eventy i nie tylko oczywiście jedną imprezę w ciągu roku. Jesteśmy znani z tego, że chociażby ostatnio zaprosiliśmy do Łodzi Johna Malkovicha. Myślę, że tych imprez jest w granicach 60 do 80. Forum Kina Europejskiego oczywiście jest najważniejszym naszym wydarzeniem, które przygotowujemy i chociażby skala filmów pokazuje, że no, potrzebny jest tutaj duży zapas nie tylko kadry merytorycznej. W tym roku mogliśmy liczyć na współpracę ze Szkołą Filmową, za co jesteśmy bardzo wdzięczni. Więc myślę, że jest to duże przedsięwzięcie i logistyczne. Pamiętajmy, że kopie przychodzą z różnych krajów. Często one przychodzą tak naprawdę na 1, 2, 3 dni. Połączenie tych wszystkich elementów logistycznych z przylotami gości, z wyjazdami filmów jest niezwykle trudne i karkołomne. Przygotowując 16. edycję Forum Kina Europejskiego, zawsze ten program jest jeszcze bogatszy niż potem na końcu on pokazuje się polskiej publiczności. Przypomnę, że 15. edycja była prawdziwym wydarzeniem, które odbywało się w 11 salach kinowych w całej Łodzi, w 6 kinach. W tym roku, no niestety z uwagi na skromniejszy, dużo skromniejszy budżet nie było nas stać. Przez to też publiczność niestety nie mogła dostać się na wiele tytułów filmowych, które były prezentowane u nas czy w szkole filmowej. Planów jako takich jest bardzo wiele, pomysłów jest które chcielibyśmy zrealizować, jest również dużo, ale moim marzeniem jest, żeby powołać nową nagrodę na Forum Kina Europejskiego Cinergia, jaką będzie nagroda profesor Marii Kornatowskiej, ponieważ Marysia była dla nas kimś ważnym, jednocześnie była członkiem Stowarzyszenia Łódź Filmowa, sympatykiem Kina Charlie, naszym przyjacielem. No i marzy nam się, żeby jej nagroda była przyznawana od kolejnej edycji na Forum Kina Europejskiego.
Dzień dobry, Mariola Wiktor, dyrektor XVI Forum Kina Europejskiego Synergia w Łodzi. Wielką nagrodą jest to, że frekwencja w tym roku naprawdę nadzwyczajnie dopisała, bo to potwierdza, że ten program, który przygotowaliśmy, jakby trafił na oczekiwania, w gusta, zapotrzebowanie, co jest największą radością dla organizatorów. Pokazaliśmy, jak powiedziałam, 10 sekcji, ale tutaj najważniejszą dla nas i tutaj najwięcej starań dokładaliśmy o to, żeby rozbudować program debiutów. Postanowiliśmy, że będzie osobny konkurs dla najlepszego polskiego debiutu operatorskiego i reżyserskiego. No i rzeczywiście szkoła tu bardzo pięknie jakby weszła, ta współpraca jest rewelacyjna. Ja bardzo bym chciała, życzyłam sobie, żeby się ona przeciągnęła i to, żeby to nie był jednorazowy jakiś epizod, zwłaszcza że Nagroda Munka została reaktywowana po kilkuletniej przerwie, więc jest nadzieja, że to jest tak wspaniała tradycja. Nie wszyscy wiedzą, że początki to był 1965 rok i właściwie film Skolimowskiego Walkower. Marysia Kornatowska, która przez lata była wielkim przyjacielem i Kina Charlie, naszego festiwalu, ona rzuciła tę myśl, żeby połączyć tę reaktywowaną nagrodę z przeglądem laureatów z lat ubiegłych. I tutaj rzeczywiście warto wymienić, że wśród tych ubiegłorocznych, znaczy laureatów z lat ubiegłych są nie tylko tak nazwiska wielkie jak Skolimowski, ale i Kieślowski, i Zanussi, z młodszych Mariusz Treliński, Mariusz Grzegorzek, Darek Gajewski, także naprawdę ludzie, którzy jakby znaczą dziś polskie kino. W tym roku laureatem został Adrian Panek za film Das. To była decyzja jury pod przewodnictwem pana Filipa Bajona. Po debiutu operatorskiego film Sala Samobójców. Oba te filmy automatycznie przeszły do konkursu o najlepszy debiut europejski i bardzo jest mi miło i cieszę się strasznie, że jurorzy z kolei zagraniczni, czy jury mieszane polsko-zagraniczne pod przewodnictwem pana Krzysztofa Zanussiego przyznało wyróżnienie Sali Samobójców. I tutaj nagrodę odebrał Radosław Ładczuk, który jest odpowiedzialny za zdjęcia, rewelacyjne zdjęcia do tego filmu. Nagrodę główną, to znaczy Kryształową Łódkę i Laur najlepszego filmu Najlepszego debiutu europejskiego zdobył film Szczęście ty moje Sergieja Łoźnicy. To jest taka koprodukcja ukraińsko-holendersko-niemiecka. Strasznie poruszający, strasznie mocny. No i właściwie tu nie było wątpliwości, że ten film, który właściwie opowiada o takim kryzysie w ogóle wartości, humanizmu, w takim, znaczy w świecie pozbawionym w ogóle wartości, kompasu, taki pokazujący właściwie zbydlęcenie, zezwierzęcenie tych relacji międzyludzkich. No on tutaj musiał rzeczywiście, zresztą świetnie sfilmowany, skadrowany, to wielka sztuka tego Sergieja Łoźnicy i tak poruszający, i tu nie było wątpliwości. No i jeszcze drugie wyróżnienie zdobył film francuski Dawida Duszy, Kwiaty zła, z bardzo ciekawym takim wykorzystaniem, bardzo pomysłowym w filmie fabularnym takich filmików, które wszyscy znamy, kręcone są na YouTube przez różnych ludzi, a dotyczy to miłości dziewczyny, którą rodzice wysłali, Iranki z Teheranu, ogarniętego rewolucją, do Paryża, i chłopaka, Francuza, więc zderzenie światów właściwie zupełnie różnych tradycji, kultur, bardzo, bardzo ciekawy. Oprócz debiutów mieliśmy nowe duńskie kino kobiece, czyli takie pokazanie takiej modelowej sytuacji, jak kiedy Duński Instytut Filmowy funkcjonuje tam 30 lat, kiedy młodzi ludzie naprawdę od początku objęci są opieką scenariuszową, dotacjami, kiedy powstają świetne scenariusze, to efektem jest to, że te Dunki, w ogóle Duńczycy, mała kinematografia święci obecnie na świecie wielkie triumfy. No i takim naszym odkryciem w tym roku, w tamtym roku był Tinto Brass, teraz Marco Ferreri, który właściwie też mało jest znany, wszyscy znamy Wielkie Żarcie, a to jest bardzo nowoczesny taki, no właściwie reżyser, który głównie zasłynął skandalami wokół swojej postaci, tymczasem jak się głębiej na to spojrzy i te filmy zobaczy, to poza tą otoczką skandalu to jest bardzo ciekawy, bardzo taki brawurowy w sensie języka filmowego, bardzo nowoczesny twórca. No i przede wszystkim, cóż, wspaniała retrospektywa Istvána Szabó, który zgodził się do nas przyjechać, był naszym gościem. Pokazaliśmy jego dawniejsze filmy, łącznie ze Sztuką wyboru, która do tej pory w Polsce nie była pokazywana. Myślę, że to spotkanie z nim też wielu ludziom dało tutaj no, dużo do myślenia i zachęciło do oglądania. Ja strasznie się cieszę, zapraszam w przyszłym roku, bo widzimy, że już po prostu jest to takie kino, które po pierwsze no, rzadko pojawia się w telewizji w ogóle, w multiplexach nie. Także chcielibyśmy prezentować, to samo dotyczy też przyszłego roku, rzeczy, które, bo to ma sens i w ogóle jakby idea robienia tego festiwalu, które nigdzie indziej albo rzadko nie będą pokazywane, a nikt nie będzie też z tych młodych ludzi, dla których to głównie jest, więc my dzielimy się z tym, co najlepsze i żeby przede wszystkim publiczność była zadowolona, chodziła, chciała to oglądać i to jest najważniejsze.
Z punktu widzenia organizacyjnego Forum Kina Europejskiego cały czas odnotowuje progres. W tym roku mieliśmy rekordową ilość widzów, blisko 17 tysięcy. Jest to 2000 więcej niż w roku ubiegłym, uwzględniając wtedy łącznie repliki w 15 miastach w Polsce. W tym roku repliki są jeszcze przed nami. Forum Kina Europejskiego, co prawda skończyło się w Łodzi, ale repliki i wiele tytułów filmowych będzie powtarzanych w Skierniewicach, w Radomsku, w Bełchatowie czy Piotrkowie Trybunalskim. Więc jest jeszcze okazja dla wielu kinomanów, którzy nie mogli obejrzeć tych filmów u nas w kinie, obejrzenia ich w naszym regionie. Ważnym jest współpraca z podmiotami, instytucjami, które nas wspierają. Oczywiście tegoroczną imprezę wsparł Urząd Miasta Łodzi. Pani prezydent Hanna Zdanowska ufundowała nagrodę pieniężną dla laureata Kryształowej Łódki. Niezwykle cenna jest współpraca z Urzędem Marszałkowskim, który wspiera nasze działania i w Łodzi, ale także i w regionie. Bardzo pomocna w tym roku była też współpraca z Goethe Institut, z Instytutem Duńskim, z Ambasadą Danii, ale też z Fundacją Współpracy Polsko-Niemieckiej, która wsparła sekcję kina niemieckiego znaczną kwotą pieniędzy. A to tak naprawdę dało nam powody do tego, żeby ściągnąć jak najciekawsze filmy. Informacja ze strony widzów, że te filmy, które my żeśmy przygotowali dla nich, wyselekcjonowali w tym zestawie 90 filmów europejskich, to były filmy bardzo ważne, bardzo ich inspirowały i im się podobały. I dla nas opinia widzów jest najważniejsza. Także dziękujemy wszystkim instytucjom, które nas wspierały, bo bez nich widzowie Łodzi i regionu nie mogliby naprawdę przeżywać sztuki filmowej w takim wymiarze, jaka jest prezentowana na Forum Kina.